Cześć wszystkim, dzień dobry. Dzisiaj mamy dzień drugi w Krakowie i witamy Was z takim przepięknym porankiem, gdzie jest naprawdę tak gorąco, że aż ubrałyśmy <laughs> długie spodnie. Teraz jest godzina 9, jakoś 10:15 i idziemy na śniadanie do Charlotte, także tam Wam coś postaramy się pokazać. I mamy nadzieję, że pogoda się ogarnie, bo o 11 ma padać, także słabo, słabo. Wczoraj w ogóle jak szliśmy, to padało i dlatego Wam nic praktycznie nie nagrywałyśmy za bardzo na ulicach. No, bolało po prostu. Także teraz trzymajcie kciuki, żeby pogoda się polepszyła i żeby było ciepło. Jak nie dzisiaj, to chociaż jutro. Proszę. Nie pokazywałam Wam jeszcze tak konkretnie naszego widoku, także tutaj tak to wygląda. Generalnie jakieś kamienice. Ludzie chodzą dzisiaj w kurtkach, <laughs> bo zimno, 15 stopni, masakra. A u nas w domu jest 19. Pozdrawiam. I dzisiaj zobaczcie, mam bluzkę z Justinem. W końcu pierwszy raz ją założyłam, bo jeszcze jej nigdy nie nosiłam. Dopiero jak przed Krakowem to odcinałam metkę, także może jakieś zdjęcia zrobimy ładne. Podkręci się temperaturę na scenie i powiedzmy, że jest słońce. Kierujemy się na ryneczek. Jesteśmy właśnie po śniadanku w Charlotte. Było przepyszne, było słodkie, bo była czekoladka. Ale jesteśmy tak pełne, że zaraz padniemy i teraz idziemy na Wawel.
A spróbujmy to poruszyć troszeczkę. Jezus, ej, jakie to jest ciężkie! Masakra! To waży 365 kilo, to serce. 365 kilo, czujecie to? Ogromne, masakra. O matko boska. Jezus, to są schody w dół?
Nie, zjeżdżalnia.
<laughs> Marto, czy twoja humanistyczna dusza jest już zadowolona?
Zdecydowanie. Jeszcze jak to przeczytam, to w ogóle.
Tak, czytaj, czytaj, czytaj. Naucz się na pamięć i nam pięknie zarecytujesz. Aż tak matematyczna dusza. O, jesteś niewyostrzona.
Jestem wyostrzona?
Nie. Ej, czemu ty się nie... O, jesteś. To jest matematyczna dusza. A tu jest biologiczna dusza. Hello. Tutaj kiepsko się łapie fokus, bo światło jest kiepskie.
I'm here, we watch the sunrise. Sitting still like we stopped in time. Morning light on the skyline. Thoughts of yesterday still on my mind, on my mind. Hazy.
Gatorade, shawty, what you smoking on? Up in the sky from the elevate. Gatorade, shawty, what you smoking on? Up in the sky from the elevate.
Patrzcie. Jak jest ładnie. Zrobimy sobie teraz zdjęcia i czekajcie. Tutaj są drzwi i tutaj jest dama z łasiczką, także mamy bilet na to i teraz pójdziemy zobaczyć sobie. Uhuhu. Nice. Tak.
Hello.
Jezu, to jest filmik.
Tak.
O mój Boże.
Czekaj, ta laski, chodź tu. Jak wam się podoba jak na razie?
Bardzo. Jest cudownie.
Jest cudownie, jesteśmy...
Trochę wieje teraz, ale jest dobrze.
No, w końcu zaczęło wiać, a jesteśmy już zmęczone troszeczkę. Jest tak jasno, w ogóle tak duże oczy. Nie ma słońca, żebym nosiła okulary czy coś, ale po prostu...
Ale dzisiaj jeszcze trampoliny będą.
Dzisiaj właśnie jeszcze idziemy na trampolin o 18 i tam, nie wiem, tam chyba telefonów nie będziemy brać ani nic, nie?
Nie, do środka tam nie.
To wam nie pokażemy. Ale mamy ładny widoczek teraz i robimy dużo zdjęć, także macie skąd. Właśnie chciałyśmy wejść sobie tam i koleś zaczął do nas mówić po angielsku. Czy my wyglądamy jak Brytyjki? Jak widać, tak. Dotarłyśmy do celu.
Everybody, can you feel the groove? Grab somebody, let it go. Ooh, everybody, can
Tak, ja też myślałam, że to jest koniec. Jak widać, nie. Anetka special for you, kolejne schody. To ja idę do okna. No ładnie. Chodź, Anti, damy radę, chodź. Co tu jesteśmy tutaj? Ej, dobra, myślałam, że tu będziemy wchodzić. Okej. <laughs> Ała. Nie no, ale ładnie. Myślałam, że będą większe te okna trochę. Ale widać.
Przecież balkon.
Ej, ja też myślałam, że to będzie na dworze w ogóle. No ale dobra. Co tu mamy za sufit? No tu jest fajnie. No, tutaj jest lepszy. O, tutaj jest ładniej.
Gatorade, shawty, what you smoking on? Up in the sky from the elevate.
Ej, ciemno tutaj. Jesteśmy w smoczej jamie, żeby nie było. Tylko za dużo to tutaj jak na razie nie widać. Tylko trzeba chyba SMS-a wysłać. O, cicho. Wow!
I'd run 1,000 miles if I could run with you. And
Tam. Tam. Idziemy teraz do McDonalda na bardzo zdrowy obiadek i potem idziemy do domu w sumie, a potem na trampoliny.
Late than never, you know we could do better. So take a chance and run with me. Everywhere we go, we'll turn to paradise. All I know is that I need you.
Obiad. A tu ja. I tu też jestem ja, hello. Dobra, my się już przebrałyśmy, jesteśmy w dresach wszystkie. Ubieramy się i jedziemy sobie autobusem na te trampoliny. No, także odezwiemy się do was pewnie w domu, bo tam nie będzie jak nagrywać, także... Tak?
Nie!
Tak!
Ej, ty!
Ej!
Już sobie to żadne.
Jakie było pytanie? Tak czy nie?
Tak. Tak, no!
Dokładnie to chciałam powiedzieć. Zobaczcie, to jest kolacja mistrzów. Proszę bardzo. Zupka chińska barszcz, która się nie ostrzy. Zupka chińska serowa, która też się nie ostrzy. O, dziękuję. I tutaj, uwaga, najpiękniejsze zjawisko dzisiejszego dnia. Zupka chińska Anetki! Która wygląda tak. W ogóle jest tutaj miska, w której ty chciałaś sobie, nie ma tej miski. No w każdym razie chciała sobie, nie chciała, miała sobie zrobić w takiej, wiecie, małej, normalnej miseczce, ale nie, brała drabinę i właziła tu i wiecie co, żałuję, że gadałam wtedy z mamą i wam tego nie nagrałam, bo wyglądało to cudnie. Mam nadzieję, że to Aneta kiedyś powtórzysz. Także zobaczymy, jak ona to będzie jadła.
Matko, jaki to gorące.
Anti, kocham cię.
Jest, no piękne. O, idealna. No to jest zupa.
Właśnie to nie też. Haps. Czekaj, do połowy cię widać, okej?
Ała, gorące. <coughs> Trochę ostre.
Anti, to jest mega ostre?
Nie!
Czy to jest mega niedobre? Czekaj, bo mam za gorącą łyżkę.
Spróbuj to.
A to nie jest dzień dobry.
Ała! Ale ten makaron będzie w miarę okej. Czekaj, zupy.
Zupy trochę wiesz.
Tyle się nie liczy więcej.
No tyle, no ma całą łychę.
Tyle.
No dobra.
Tyle mam. Ej, ale czekaj. Gorące.
To... Oj, nie wiem. No to po tej zupce.
O kurde, jakie to jest gorące! Po tej zupie, nie? To ja już nigdy... O kurde!
Trochę.
Taka tajska.
Znaczy wiesz co, ja lubię ostre rzeczy, ale to jest obleśne.
Jutro idziemy na tajski obiad.
Pysznego.
Ale kiedyś jadłyśmy...
Ja chciałam tylko powiedzieć, że moja serowa jest pyszna.
Moja też.
I niech mi suki zazdroszczą.
Ale pamiętacie, kiedyś jadłyśmy u mnie, jak byliśmy? Też taką chińską, właśnie typową z takiego woreczka z tym makaronem.
No. To jest to samo.
I była tak... Niemożliwe.
Ej, czekajcie, zamknę drzwi, żeby wam nie przeszkadzać. Laski oglądają tam Kubę Wojewódzkiego, także przyszłam do naszej łazienki, której wam nie pokazałam wczoraj. Właśnie pokazywałam wam wczoraj całe nasze mieszkanie, a nie pokazałam wam łazienki, bo się wtedy <laughs> tak kąpała, także pokażę wam zaraz. No także nie powiedziałam wam, co dzisiaj robiłyśmy, więc wstałyśmy sobie jakoś po 8, 8:40, 30, coś takiego. Wyszłyśmy koło 9:30, 9:40, widzicie, ja nie pamiętam. Ale no przed 10 w każdym razie wyszłyśmy z domu, poszłyśmy do Charlotte, usiadłyśmy sobie do góry w takiej bardzo spoko miejscówce, chociaż nie ogarnęłyśmy, że na dole też było <laughs> miejsce, ale okej. Postawiłam was sobie, będzie tak wygodniej, wydaje mi się. No, także zamówiłyśmy sobie śniadanie Charlotte, to jest chyba taki najbardziej popularny, wydaje mi się, co tam u nich się je i tak dalej. Najpopularniejszy zestaw. Matko, jak ja wyglądam. Dobra, zostawmy to tak. No i pokazywałyśmy Wam to i na Snapchacie, i na właśnie vlogu i było przepyszne. Dostawaliście w tym zestawie cały koszyk z pieczywem, które było bardzo dobre i oni tam sami pieką to pieczywo, także naprawdę spoko. Dostawaliście czekoladę, taki wielki słoik z czekoladą, taką płynną, przepyszną, naprawdę to było coś mega, mega pomysł i mega dobrze pomyślane. I do tego jeszcze mogliście sobie zamówić albo sok, albo coś ciepłego, no ale dzisiaj było dosyć ciepło, sorry. <laughs> Dzisiaj było dosyć ciepło i zamówiłyśmy sobie po prostu sok. Także cały dzień po prostu byłyśmy mega napchane. Oła. No i potem sobie zwiedzałyśmy trochę Wawel, byłyśmy sobie w katedrze, byłyśmy w podziemiach, widziałyśmy te groby właśnie Adama Mickiewicza, Juliusza Słowackiego i tak dalej, to też Wam pokazywałyśmy. Potem też Wam kawałek nagrałam, byłyśmy przy dzwonie Zygmunta. No i potem wyszłyśmy z katedry i poszłyśmy sobie, no właśnie w dalszą część, byłyśmy w Zamku Królewskim i zwiedzałyśmy komnaty królewskie, ale tam Wam nic nie nagrałam, bo no nie można było tam nagrywać ani robić zdjęć, także słabo, <laughs> więc nic Wam no nie pokażę. Tak samo widziałyśmy Damę z łasiczką, obraz, na który byłyśmy mega po prostu takie, wiecie, podjarane. I tam też nie można było robić zdjęć, także Wam też nic nie nagrałam, nie pokazałam, ale naprawdę obraz zrobił na nas bardzo fajne wrażenie. Poza tym uwielbiamy film Vinci, także jeśli Wy też, to napiszcie mi w komentarzu, ale ja naprawdę bardzo lubię ten film i bardzo się cieszę, że w końcu mogłam zobaczyć ten obraz na żywo. Potem poszłyśmy na Basztę Sandomierską, czyli po prostu na taką wieżę, najwyższy punkt w tej części Krakowa, z tego co wiemy. No i tam było dużo schodów, <laughs> dużo, co też Wam nagrałam i trochę no, marudziłyśmy, bo już cały dzień łaziłyśmy, więc po prostu nas wszystkie nogi. Po prostu nogi nas bolały. No ale tam też coś tam A na sam koniec byłyśmy w Smoczej Jamie i w sumie pod tym smokiem wawelskim było tak mega dużo jakichś wycieczek w ogóle dzieci, że tam za bardzo nie dało się podejść, więc tylko tak wam z daleka coś tam nagrałyśmy. No, ale był bardzo ładny widok, także <laughs> łapka w górę. No i potem poszliśmy do McDonalda, na wynos wzięliśmy sobie obiad tak zwany, co wam też pokazywałyśmy. No i wróciłyśmy do domu, zjadłyśmy sobie, przebrałyśmy się i jechałyśmy tramwajami, dwoma konkretnie, na te trampoliny GoJump. Mogę wam podlinkować na dole. Bardzo fajna sprawa, jeśli jesteście z Krakowa, to właśnie wam podlinkuję. Wiem, że jeszcze w Gdańsku chyba jest Jump City, coś takiego. Bardzo spoko sprawa, cała taka hala z trampolinami, z dwoma basenami, z piankami. Bardzo fajnie, można się zmęczyć, byłyśmy godzinę i naprawdę półtorej godziny byśmy nie wytrzymały, także to był całkiem spoko wybór moim zdaniem. No i co, i potem wróciłyśmy do domu, wykąpałyśmy się i zjadłyśmy sobie zupkę chińską, co wam <laughs> pokazywałyśmy przed chwilą. I teraz oglądamy sobie Kubę Wojewódzkiego, także to tyle, co robimy. Nie wiem, czy będziemy się do was jeszcze odzywać, bo w sumie jest godzina 23:30. Także pewnie koło 12, po 12 pójdziemy spać, bo jutro też trzeba rano wstać, bo idziemy sobie zwiedzać rynek i będzie dużo zdjęć. Już wstawiłam dzisiaj dwa zdjęcia na Instagrama, wczoraj wstawiłam jedno, także macie trochę spam. Na Snapchacie też możecie dużo zobaczyć, także no, znaczy mogliście, bo jak teraz to oglądacie, to już jestem dawno w domu. No to zobaczcie tutaj, jak się wchodzi z pokoju. Tutaj mamy łazienkę i są drzwi takie zasuwane właśnie. No i wszystko wygląda tak. Tutaj mamy toaletę, po prostu papieru, miliard. Ej, czekajcie. To powinno być tu. Okej. <laughs> Tutaj mamy kaloryfer. Tu są kosmetyczki dziewczyn. Tutaj mamy prysznic. No, nasze tutaj kosmetyki. Lustro. Dzień dobry. <laughs> I tutaj mamy umywalkę. No i taki ręczniczek. Tutaj jakiś wieszaczek, także no nic specjalnego. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Zobaczcie, oglądają sobie coś tam na iPadzie. A tutaj mamy wiatraczek z tyłu. O, kochane. <laughs> Także to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to dajcie kciuka w górę. Możecie też zasubskrybować mój kanał, jeśli macie ochotę. No i co? I widzimy się w kolejnym filmiku <laughs> już jutro z kolejnym vlogiem. Pa!